Witaj internauto. W dzisiejszym filmie przedstawię Ci pięć mrocznych teorii spiskowych. Bez zbędnego wijania w bawełnę. Zaczynajmy. Teoria pierwsza. Płetwonurcy. Jak wiemy, ludzie nie są w stanie oddychać pod wodą. Jednak od praktycznie zawsze w internecie możemy napotkać się na liczne zdjęcia płetwonurków. Ludzi, którzy funkcjonują pod wodą. Teoria ta głosi, że zjawisko to jest zwykłą mistyfikacją, a zdjęcia to fotomontaż uzyskany dzięki technice green screen. Co do płetwonurków, istnieje jeszcze wiele innych teorii spiskowych. Jeśli będziecie chcieli, to jestem w stanie przygotować wam cały odcinek poświęcony teoriom na ich temat. Dajcie znać w komentarzach. Teoria druga. Płaska Ziemia. Mainstreamowe media i rząd od dzieciństwa wpajają nam, że żyjemy na okrągłej planecie. Ich rozumowanie ma jednak jeden, lecz wyrazisty błąd. Nikt z naszej planety nigdy nie spadł, a przynajmniej nie zanotowano takiego przypadku. Jak może się każdy domyślić, takie coś byłoby nieuniknione, zakładając, że planeta ma kształt w kuli. W końcu jak ktoś żyje na dole kuli, to by po prostu spadł. A tak nie jest. Zarabiający youtuberzy. Ludzie od lat zamieszczają filmy w internecie. Część z nich robi to tak regularnie, że można by pomyśleć, że traktują to jako swoją co najmniej pracę. Ale czy to jest możliwe? Czy ci ludzie zarabiają pieniądze na naszych lajkach i wyświetleniach? Ciężko to stwierdzić definitywnie, lecz z pewnością coś jest na rzeczy. Wróżka zębuszka. Pamiętasz, jak ci wypadł pierwszy mleczny ząb? Drugi, trzeci? Ja tak. I za każdym razem chowam swój ząbek pod poduszkę, a gdy budzę się rankiem, na jego miejscu znajduję dziesięciozłotowy banknot. Lecz czy to naprawdę była zębowa wróżka? Może to zwykły spisek zawarty między rodzicami? Przeszukując internet nie dałem rady napotkać na nagranie uchwycające wróżkę zębuszkę. Zatem jest to całkiem możliwa teoria. Teoria piąta. Czarno-biały świat. Zdjęcia, filmy otaczają nas praktycznie cały czas. Oglądamy je i robimy praktycznie codziennie. Jednak zauważyłeś może, co łączy wszystkie stare nagrania?
Czarno-białe barwy. Teoria ta mówi, że świat, który znamy, świat pełen kolorów, istnieje od dopiero kilkudziesięciu lat. Bardzo prawdopodobne jest to, że jeszcze nasi pradziadkowie żyli w czasach, gdzie wszystko było w odcieniach szarości.